Rok robię prawko i cię wpadam.
A, bo ja myślałam, że ty gadasz o mnie, że ja mam zrobić prawko za rok i tak mówię, co jest
Dobra.
Nie, to ty w
Wbijajcie.
grane, ty?
ogóle... Ja bym cię zobaczył w samochodzie, to ja na policję dzwonił.
Macie link. Piszcie pozdro od zwariowanego Marcina.
Że pirat, dro... że pirat drogowy jeździ po drogach.
Pozdro od zwariowanego Marcina.
Jasne, jak ja bym, wiesz.
Jak ty, jak ty prawko byś za urok zdała?
No, ale bym zdała, a ty nie zdasz w ogóle, lol.
No, ja zdam za pierwszym razem, pamiętaj.
Mm. Ta, jasne, chcę to widzieć.
No, jak zdam za pierwszym razem, to dostanę moda, dobra?
Później od gradu, teraz od zwariowanego Marcina.
Dobra. <laughs> Dobra, możemy się umówić. Dobra, i jeszcze jak zdasz za pierwszym razem, to kupuję ci piwo, nie? Cześć, Creep. Pozdro od zwariowanego.
Ja sobie sam kupię.
Ło, poczekaj, kądzie, bo jesteś świadkiem wielkonej chwili,
No od zwariowanego Marcina.
Jakiej?
bo mam rajda.
O kurwa, siema.
Od zwariowanego...
Jak jak ja na live.
O ja pierdzielę, ile was zabiło! Ja pierdzielę, ty!
Jak ja...
Co tu się dzieje od zwariowanego Marcina?
Jak ja...
Jak czas zapierdziela, co jest grane?
Jak ja... Co jest, kurwa? Ty, to ten zwariowany Marcin! Mordo, ty moja! Jak ja cię uwielbiam.
<laughs> Ja pierdzielę, ja pierwszy raz coś takiego.
Patrz to! Jak ja do niego na live'a biję. Patrz to, jak ja do niego na live'a biję.
Ej, ja też na razie mam gdzie gdzieś i muszę ten sobie zobaczyć.
Czekaj, dwa...
Ciekawe.
Przecież ten byczek, kurwa...
Ja, ja to, ja to muszę zobaczyć.
Jak on live'a nie ma, ty, jak on nie ma live'a?
Ale jak coś pisze zwariowany Marcin? Dziękuję, Jezu!
Nie, to ktoś, to ktoś troluje, bo on nie ma live'a. Ktoś inny.
Aha.
Ktoś inny nawala.
To jakieś dzieciąt, dzieciątko Boże to jest jakieś.
E, zdradźcie, kurwa, kto tego rajda wali.
Ej, bez kitu, bo to
Dobra, idziemy, idziemy.
Fat motherfucker. West side, bad boy killers.
Meduzę.
Ja mam szczerze w dupie to, gdzie twoja mama zarabia, ile zarabia
Eselo pozdrów Davida z Przeganzy trzy złote.
I jak?
i jak zarabia. To nie jest mój interes i mam nadzieję, że to również nie jest twój interes, jak my tutaj zarabiamy.
Pozdrawiam S. Dziękuję. Łokieto. Dobra. Co piszemy u Meduzy Oficjal? Pozdro z Karlina. Nie, nie. Mm. Pozdro od S B M Label.
Fat motherfucker. West side, bad boy killers.
Puci zadymiarz pozdrów Bobra Kampera dawaj śmigło od serduszka K C cztery złote.
Dziękuję za donata, puści za Dimash. Dziękuję, Łokieto. Co tu się dzieje?
Fat motherfucker.
D.
Ja dlatego to zapamiętałam.
West side, bad boy killers.
No podejrzewam, że w najbliższym odcinku.
Pozdro od S S B M Label.
Recha Foxy U L O pozdro
Normalnie nie
Bardzo
ziomek cztery złote.
wierzę.
dziękujemy za...
Takiego rajdzika jeszcze nigdy nie dostałem. Yy, powiedzcie tylko, czy to jest prawdziwy rajd. Bo jak jest to prawdziwy, to jest S B M Label?
O! Nie mam pojęcia.
Wiesz, słuchasz Bedoesa, słuchasz Białasa, to to są właśnie ci panowie.
A no słucham.
Solar Białas Label, yy, S B Mafia.
No proszę. To w takim razie bardzo dziękujemy. Jezu, to znam.
Właśnie, tylko czy to jest prawdziwy rajdzik? Skąd ten rajdzik tutaj yy, do nas trafia?
Z Instagrama piszcie.
Nie?
Ja to cały czas?
Napiszcie z Instagrama, to jest rajd.
Bardzo dziękujemy, David, za rajdzika, za wsparcie naszego kanału.
Bardzo dziękujemy.
Kto jest nowy, zapraszamy do subskrypcji tego kanału, zostawienia dzwoneczka. Będziemy teraz regularnie robić live'y. Bardzo dziękujemy, David, za wsparcie, bo tak naprawdę po powrocie y, myślę, że zdajesz sobie sprawę, że trzeba wszystkich poinformować y, o powrocie i jesteśmy bardzo wdzięczni, naprawdę.
Dobra, sprzedali mnie. No nic, idziemy do...
Do J J.
Fat motherfucker. West Side, bad boy killers.
Dzięki chłopaki za gierę.
Ryba a choć grać kalambury u lancu, bo się omnibus niecierpliwi trzy złote.
Dzięki za gierę, trzymajcie się. Do zobaczenia.
Dobra ryba, zaraz przyjdę.
Pa!
Trochę porajduję.
Dobra, ostatnią giereczkę, moi drodzy, lecimy, a w ostatniej giereczce zagra.
Od kogo?
Uwaga.
Od kogo widzowie rajd?
Uwaga. W P M Eryk. Proszę bardzo, jest, to mi się podoba. dwieście komentarzy. Gdzie mam to niby znaleźć, te dwieście komentarzy?
Pozdro od Rafona z D-Life.
Pod jaką literą alfabetu?
<clears throat> Pozdro od Rafona z D-Life, napiszcie.
Siema, bardzo cicho cię słychać. Praktycznie w ogóle.
Pozdro od Rafona z D-Life.
Nie no, ja takiego zniku niestety nie znajdę dwieście komentarzy. Weź zmień nick, wariacie. Lecimy dalej. Parabol YouTube. Zaproś.
Ona czyta czat? <clears throat>
I B K C sto jedenaście.
No co jest z nią nie tak?
Pozdro od Rafona? Co? Nie. Nie, to jest niemożliwe. Pozdro od Ram... Co?
Snaczek. jeden złoty. D Z E J D Z E J K A to nie koniec z donatami uśmiechnięta twarz z przymrużonymi oczami uśmiechnięta twarz z przymrużonymi oczami.
Nie mogę. Pozdrawiam od Rafona.
Dziękuję Ci ślicznie, Snaczku, za donajcika. Ale ty już kończ, ty już kończ, bo my też za chwilę kończy-, kończymy. Co to za rajd jeszcze na koniec?
To co, rajdujemy?
Dziękuję ślicznie.
Do końca streama?
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Bardzo mi miło, że wpadliście.
Sebek.
Możecie zostawić łapkę.
trzy złote. Hej, dodasz do znajomych, mój nick to X S E B E K dwa X.
Pozdrawiam Rafona i pozdrawiam wszystkich, którzy wbili. Miłego wieczorku, dobrej nocki. Bardzo mi miło, naprawdę. <laughs> Trzymajcie się.
Wislaut. Z, z, z.
Dzięki wielkie.
O, nudy. Ale ja chciałem, żeby jej tak pisać do końca streama, ale ona i tak nie obchodzi jej czat. <clears throat> No to kogo? Mm. Nie wiem. Geluś cię szuka? No dobra, zaraz poszukamy Gelusa. Ostatni rajd i idę na Ome.
Czemu? Pomyślałem, że coś się dzieje.
Gle.
Chyba. Coś tak, coś.
Pozdro od Popo. Pozdro od Popo piszcie. Pozdro od Popo. Ktoś mi puka w szybę. No dobra. Dobra, no.
O, harpia.
Ciśniemy. Ej, dobra, jak coś, nie wskakujcie tak na ostro, jak jest Mordekaiser.
Spoko. W ogóle ja ani raz chyba Erki nie użył
Przypał jest. Pozdro od Popo z Twitcha.
Ojej, ale żeście zaspamili. Dobrze, że dziesięć sekund ustawiłem czat wolny. Ale dziękuję bardzo, również pozdrawiam.
O, harpia.
Co? No nie mogę, no.
Fat motherfucker. West Side, bad boy killers. You know.
No nie.
Karot dawaj na Omegelusia szukać cztery złote.
Co? No co? No co? No c-
Fat motherfucker. West Side, bad boy killers. You know.
Kosmita siema dawaj walnij świecę na tronie pozdro D trzy złote.
No to przecież uciszyłem się, no. No.
Fat motherfucker. West Side, bad boy killers. You know.
Neon J D L obyku, czy pozdrowisz Debrzno i zrobisz świecę trzy złote.
Dziękuję, Neon J D. Łukie to dla ciebie. Mama mi się każe wyprowadzać. Mówi, że nie będzie robić dymów tutaj nie będę robił. Każe mi się wyprowadzać. Proszę, niech dom debili powstanie szybciej, bo nie skończę tu źle. Proszę bardzo. Nie wiem, jak ja mam teraz mówić. Co ja mam teraz robić? Nic na tym streamie nie zrobiłem. Żadnego garnka. Żadnej rozwalonej rzeczy. I co teraz?
Fat motherfucker. West Side, bad boy killers. You know.
Green Lipton jest i król dymów pięć złotych.
Dziękuję, Green Lipton, świeca dla ciebie. Dziękuję za don. A. Uff, dobra, to co, co teraz robimy? Nie wiem. Na ome- ten, nie wiem. Dobra.
Dobra, zaraz w tym
Ktoś mi w donejcie włączył dźwięk streamera jakiegoś. Co jest? Jak to się stało? To chyba Rafon jest. No nic. Dobra, co ja mam robić? Jak ja mam gadać,